Witam Cię na pokładzie Twojego szczęśliwego życia. Na pokładzie, na którym nie jesteś już pasażerem, ponieważ zostałeś kapitanem. Dzisiaj takie małe ćwiczenie. Pobujamy troszkę w obłokach i zaczniemy ten dzień inaczej. Wyobraź sobie, że obudziłeś się rano i wokół ciebie, wokół twojej głowy kręci się mała wróżka albo czarodziej z długą brodą, jak wolisz. Oczywiście ten czarodziej i ta wróżka nie pojawili się tak zupełnie przypadkowo. Pojawili się dlatego, że będą spełniać Twoje życzenia. No i nastąpił ten moment. Teraz przychodzą Ci do głowy Twoje największe marzenia. Pewnie od razu nasuwa się dziesięciocyfrowa wygrana w lotto, umiejętność latania, luksusowa willa z niekończącym się ogrodem, samolot, nieśmiertelność czy luksusowy jacht, który jest tak duży, że doskonale pomieści na swoim pokładzie jeszcze kilka mniejszych jachtów. Zanim jednak wypowiesz to swoje życzenie, sugeruję, abyś ten czas przeznaczył na realizację celu, który jest nieco bardziej w zasięgu Twoich realnych możliwości. Zapewne wiesz od dłuższego czasu, co chciałbyś poprawić w swoim życiu, czy co chciałabyś poprawić w swoim życiu, aby było ono lepsze, na wyższym poziomie i o wiele, lep- wiele lepszej jakości. Mam nadzieję, że cel już jest sformułowany.
Nawet jeżeli nie jest on zbyt dobrze doprecyzowany. I teraz przychodzi ten moment, kiedy wróżka obsypuje cię czarodziejskim pyłem. Czarodziej z długą brodą wypowiada to magiczne zaklęcie i już dzisiaj, jak skończy się wieczór i zanim nastąpi kolejny dzień, twoje życzenie się po prostu spełni. Na przykład, jeśli chcesz być szczęśliwy, wyobraź sobie, że jutro, kiedy się budzisz, będziesz szczęśliwy. Jeśli chciałeś pozbyć się swoich ciągłych lęków, wyobraź sobie, że jutro już ich po prostu nie będzie. Jeżeli chcesz być bardziej zdecydowany i pewny siebie, no to myślę, że wiesz, co masz pomyśleć. Oczywiście samo wyobrażenie sobie, że osiągnąłeś jakiś konkretny cel, nie sprawi, że twoje problemy znikną. Jednak takie ćwiczenia wyobraźni mogą odkryć przed nami zupełnie nowe perspektywy na życie. Więc teraz spróbuj ze szczegółami wyobrazić sobie, jak zaczniesz jutrzejszy dzień. Po czym rozpoznałbyś, że coś się zmieniło. Czy będzie to lepszy sen, a może od razu wskoczyłbyś pod prysznic, zamiast ciągle przestawiać drzemki w telefonie. Poświęciłbyś więcej czasu na śniadanie, na którym może znalazłyby się naleśniki, pyszny sok czy jajecznica. A może po prostu wzięłabyś filiżankę kawy na balkon, popatrzyła daleko w dal i, i posłuchała jakiejś przyjemnej muzyki.
I teraz kilka wskazówek. Co by się zmieniło, gdyby jutro w cudowny sposób spełnił się Twój cel? Jak zmieniłyby się Twoje uczucia? Jak czułabyś się fizycznie? Co odważyłbyś się zrobić? O czym pomyślałabyś inaczej? Co zrobiłabyś inaczej? Kto by w ogóle zauważył, że coś się w tobie zmieniło? Twój partner życiowy, twój przyjaciel, koledzy z pracy, sąsiedzi. Po czym oni dokładnie mieliby poznać, że coś się zmieniło? Po twoim zachowaniu, po twoich słowach. Jak ten dzień, jak ty wyglądałabyś inaczej. Jeśli masz prawo jazdy, to czy pamiętasz swoją pierwszą lekcję jazdy? Czy nie miałeś przypadkiem wrażenia, że nigdy nie będziesz w stanie prowadzić samochodu, nawet gdybyś bardzo chciał? I co? I nagle prowadzenie samochodu nie stało się dla ciebie czymś nadzwyczajnym. Jest to czynność, którą wykonujesz automatycznie. Podobnie jest, gdy uczysz się nowych rzeczy, zaczynasz podejmować ryzyko, by wprowadzić jakieś zmiany w swoim życiu. Czasami wystarczy jedno doświadczenie edukacyjne, aby znaleźć się na zupełnie nowej życiowej ścieżce. I takiej nowej życiowej ścieżki, która jest tuż w zasięgu Twojej ręki, bardzo mocno Ci życzę. Do usłyszenia, do następnego razu.